Ładny wodospad.
O, o.
No co tu jest? Piana tam jest?
Tak.
Tu też wodospad jest, tak?
Tak.
Tak. Podoba się Alusiowi? Tak?
Tak. Tak. Tak.
Wodospad? Kogo wołasz, bo nie wiem. Co tam? O, był bęc? Był bęc? <laughs> Było bęc. No co to? No co to jest?
O.
No chodź, chodź, bo nam tam chodź, chodź, chodź. A nie idź tam, tylko chodź tutaj. Weź pod górę, no. Ale co? Chodź do dziadka.
O.
O, co to? Leci woda.
Nie.
B woda, no. Masz rację, brzydka woda.
Tak. Tak.
Takie strumyczki, podobają się? Uważaj, nie wpadnij.
O.
Tam idziemy, tak? Chodź do góry teraz. Do wyjścia. Dasz radę? Dasz... Ej, bo wpadniesz do wody! Aluś, Aluś, Aluś. Do góry, do góry. Dasz radę? Czy rączkę dasz mi? Może rączkę lepiej, co? Bo się skulasz.
Au.